Begotten Son of God, derived from the Father. Chrystus jest jednorodzonym Synem Boga, wywiedzionym od Ojca. Patriarchowie i prorocy. Ellen White wciąż podkreślała, że Duch Święty jest mocą i obecnością Bożą działającą w sercach ludzi, a nie osobą współistotną Ojcu i Synowi, co widać w cytacie The Holy Spirit always works to accomplish His work in the heart of man. Duch Święty zawsze działa, aby wypełnić swoje dzieło w sercu człowieka. Ellen White używała również określenia niebieskie trio, które odnosiło się do współdziałania trzech aspektów działania Boga w świecie. Ojca jako najwyższego władcy, Syna jako jednorodzonego, który miał początek, oraz Ducha Świętego jako Bożej mocy działającej w sercach ludzi. W jej oryginalnych tekstach sformułowania takie jak The Three Highest Powers in Heaven, trzy najwyższe moce w niebie, jednoznacznie wskazują na współdziałanie tych elementów w zbawczym planie Boga, a nie na trzy współistotne osoby jednej istoty. Po śmierci Ellen White Generalna Konferencja redagowała te teksty, aby wspierały doktrynę Trójcy. Wyrażenia takie jak powers czy highest powers były zmieniane na persons, osoby, co całkowicie zmieniało sens pierwotnej wypowiedzi. Cytaty oryginalne, mówiące o współdziałaniu Ojca, Syna i Bożej Mocy, zaczęły być wykorzystywane w publikacjach kościelnych jako dowód istnienia Trójcy, mimo że Ellen White nigdy tego wprost nie nauczała. W rezultacie miliony wyznawców Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego otrzymują zniekształconą interpretację, która różni się od pierwotnego przesłania Ellen White, kierującego uwagę na jednego Boga Ojca, Jego jednorodzonego Syna i moc Bożą działającą w Duchu Świętym bez trynitarnej doktryny. Przypominam, że jest to moja obiektywna ocena. Nie jestem członkiem żadnego kościoła i nie wierzę w Trójcę, ponieważ jest to doktryna, która powstała na Soborze w Nicei w trzysta dwudziestym piątym roku, a następnie została uzupełniona i sformalizowana na Soborze w Konstantynopolu w trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku. Żaden prorok ani apostoł nie był trynitarzem. Nauka ta nie wywodzi się z Biblii, lecz powstała na bazie metafizyki i filozofii greckiej i stanowi konstrukcję teologiczną rozwiniętą w ramach Kościoła Rzymskiego, a nie pierwotnego przesłania Pisma Świętego. Co ważne, Kościół ten otwarcie chlubi się tą doktryną i powszechnie uznaje ją za własną, twierdząc, że ma do tego prawo, ponieważ stawia autorytet tradycji i decyzji soborowych ponad Pismem Świętym, co można łatwo sprawdzić w oficjalnych dokumentach i katechizmach. Zapraszam do subskrypcji kanału i komentarzy.